Od czego uciekasz? Co cię goni? Być może warto się zatrzymać. Zaczynamy!
Skubany, ale mnie zamyślił.
Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
Piotr Piwowar.
Codziennie o 5:30 z samego rana publikujemy tutaj odcinek, który trwa niewiele, a daje tak wiele.
Liczymy na to, że nie uciekniecie od naszych perlistych głosów, a ten odcinek sprawi, że ten dzień będzie lepszy od...
Poprzedniego.
Stukacza nie ma, a jednak jest.
Yeah! Piotrze. O, jednak siorbanko było. Chciałem dzisiaj być punktualnie tutaj, żeby zacząć nagrywanie, ale
Spóźniłem się 3 minuty.
Ty też?
A ty?
Ja też, bo chciałem jeszcze przygotować sobie skrypty, ale wydarzyła się taka historia.
Poważnie?
Chcesz ją usłyszeć?
Mhm. Od ciebie zawsze każdą.
Miałem już wychodzić, ubieram sobie ładną białą koszulę i patrzę w ogród? Czy na ogród?
Tak.
Przez okno.
Pies.
Nie ma psa. <laughs> Bo zawsze jest. I tak chciałem sprawdzić, czy wszystko u niego w porządku.
<laughs>
Nie ma, no nie? Wołam go, nie przychodzi.
Zawsze był pies. O kurka.
Sprawdzam na aplikacji GPS tracking, gdzie mój pies. Na łące biega gdzieś dalej poza płotem.
Ale że co?
Uciekł.
Ale że co? Że twój pies ma telefon?
Ma obrożę <laughs> z GPS-em.
O
No nie? I dopiero co mu dałem 5 minut wcześniej przyczepiłem, bo musiałem go naładować i gdybym nie zrobił, to bym go nie zlokalizował.
Jasny woj.
I tak się zirytowałem. Brałem białą koszulę, muszę ją ściągnąć i iść go szukać, bo uciekł.
Tak. No tak.
No i tak, płot jeden nie pomógł, drugi płot nie pomógł, przeskoczył wszystko. Taka wola ucieczki ku wolności trochę, no nie?
Tak.
Pozornej, bo idę za nim.
Tak.
Mówię, chodź tu, chodź tu, Boguś.
Boguś. Ale masz takie pobożne, pobożne nazwa psa masz.
Jak tylko mnie zobaczył, no, jak tylko mnie zobaczył, co?
No. Przybiegł do ciebie?
Obrócił się i rura jakby się dymiło za nim, zwiał. Jeszcze dalej ode mnie.
Zwie! Ej, co ty mu robisz na co dzień?
Znowu uciekł. No po prostu to jest, muszę wam powiedzieć, że to jest pies rasy Beagle.
Beagle.
Beagle. I nie, jeżeli chcecie dużo biegać za Beaglem, to polecam.
Beagle.
<laughs>
Znaczy, jeśli chcecie biegać za psem, kupcie sobie beagla.
No więc nie pomogło bieganie za nim, bo cały czas uciekał.
Tak.
Więc wróciłem do domu, wziąłem sobie tą deskę One Wheela i myślę, o ty cwaniaczku, teraz cię dorwę, nie?
Tak. Tak. Hmm?
I jadę za nim na tej desce One Wheelem, nie? A ten już zanim wróciłem do domu po tą deskę, uciekł za główne ogrodzenie, ho, ho, daleko, daleko, na główną ulicę, gdzie jeździły samochody. On nigdy, roczek ma, szczeniaczek, on nie wie, jak się przechodzi przez pasy.
Gadasz, No.
Zresztą pasów nie ma.
Dokładnie. Jeszcze kolorów nie zna. Kiedy zielone, kiedy czerwone.
<laughs> No i myślę, jeju.
Tak.
No to albo go złapię, albo zginie, no nie?
No tak.
No i udało mi się wziąć karmę I zwabić go na... Bo na wołanie nic nie działa. Oczywiście jak czuje Beagle zapachy otoczenia, to ucieka w tym kierunku.
A masz jakieś bigielki masz w okolicy? Może je poczuł? Nie.
Nie, chyba nie. No ale może w każdym razie.
Nie.
To jest dziewczyna ten Boguś.
Dobra.
Suczka. Ale to jest Bogusia.
Nie będę drążył.
To jest Bogusia. <laughs> Tylko mówię, Boguś taki.
No Boguś, no bo jak przy ludziach wołać Bogusia? Dobra, no dalej, dobra.
No i o co chodzi?
Bo kilka pytań to ja mam w międzyczasie.
Rzuciłem w niego tą karmą i wreszcie go zwabiło ten zapach i go chwyciłem na smyczkę.
Tak. Aha.
I popatrz, jedna ucieczka i mógł stracić życie.
Tak. Tak.
A czy my w życiu nie uciekamy przed czymś, co wydaje się nam pozorną wolnością, a możemy przy tym stracić życie?
Tak. Kurka. Walną analogię, choć kusi mnie, żeby go zapytać,
Dawaj. <laughs>
co by było, gdyby nie było tej obroży takiej zdalnie sterowanej.
Lub gdybym jej nie naładował, czy nie byłoby takiego backupu, no to nie znalazłbym psa.
Albo gdybyś nie... Tak. Jakbyś nie... No nie?
Nie znalazłbym.
Pomyślałbyś, że jaszcząb.
Musiałem, albo bym nie przyszedł dzisiaj na nagranie i szukałbym go cały dzień, albo ja albo zobaczyłbym go później przejechanego przez psa niestety, przejechanego przez auto.
Że jastrząb. Tak. Czyli konkluzja taka, że gdyby nie Boguś, to w końcu zobaczylibyśmy cię w espresso w białej koszuli.
Boguś? Znaczy miałem, no tak, tak chciałem ładnie przyjechać, ale się przebrać w czarną Men in Black, nie?
No tak. Na ten prezent pewnie, na nożowy prezent.
<laughs> To jest z poprzedniego odcinka.
Jest tak.
No, ale popatrzcie, przed czym uciekacie i co jest waszym takim backupem, jeżeli uciekniecie, czyli tym GPS-em, tą obrożą tego pieska.
Tak. Aha, aha.
Może to być właśnie...
Wiadomo.
To może być backup nasz, prawda?
Tak, może być. I nawet jest. Tyle, że czy o tym się pamięta na co dzień.
Ale pierwsze przed czym uciekamy? Czy może przed obowiązkami, przed naszymi marzeniami?
Tak. Tak. Tak.
Boimy się pewnej odpowiedzialności,
Tak.
realizacji powołania. Każdy sobie tutaj może odpowiedzieć.
Ostatnio żeśmy troszkę obelżywie do chłopów podeszli, jak chodzi o te głosy z nieba. Pamiętasz ten odcinek, nie? Niektóre chłopy uciekają nigdzie nie biegnąc, powiem ci. Siedzą na tyłkach w robocie i wracają najpóźniej jak się da.
Mhm.
Tak uciekają.
Tak. No. Albo uciekasz przed aktywnością, siedząc na sofie, oglądając filmy, a nie będąc aktywnym właśnie, no.
No, czyli da się uciekać nigdzie nie biegnąc.
Różne są te ucieczki. Ciekawi jesteśmy, jakie są wasze pomysły na to, przed czym można uciekać.
Albo przed jaką ucieczką ostatnio uciekliście.
<laughs> Przed jaką ucieczką? <laughs> Okej, wiecie, o co chodzi.
Nie?
No. I czy macie taki GPS na obroży, <laughs> który pomoże was zlokalizować, gdy uciekniecie? Do kogo możecie wyciągnąć pomocną dłoń?
No i na koniec takie drobne pytanie, czy na którejś z was, dziewczyny, ktoś woła męskim imieniem?
Także pamiętajcie, że za granicą strachu często przed tym, przed czym uciekamy, stoi nasz rozwój. Nie bójcie się, róbcie to, czego się właśnie boicie. I do zobaczenia już jutro o 5:30.
Ale czekaj, bo mi przypomniałeś rzecz z wczoraj i ja o niej też nie zapomnę, tak, bo powiedziałeś mi jedną taką rzecz.
A jeszcze chcesz coś powiedzieć?
Nie bój się, tego co się boimy, to zwykle jest głupie.
Mhm.
Pamiętasz, jak wchodziliśmy do biura?
No, śmiej się z tego.
Śmiej się z tego, czego się boisz.
Z czego się boisz i przed czym uciekasz?
Tak.
Odwaj.